Ej. Chciałem wyrwać się z tej dziczy. Zakręt wtedy był udany, jakbym został na ulicy. W mieście mówili mi mistrz kierownicy. Na wartę to codziennie przeznaczałem wszystkie pliki. Ja siedziałem w aucie sam, w radiu grało Lady Pank. Gdzieś na polu paląc gram, w nocy spadających gwiazd. Rozkminiałem cały świat, priorytety zmienił czas. Hajs przynosił dobry gwiazd, beton przemierzałem świat. Siedziałem w aucie sam, w radiu grało Lady Pank. Gdzieś na polu paląc gram, w nocy spadających gwiazd. Rozkminiałem cały świat, priorytety zmienił czas. Hajs przynosił dobry gwiazd, beton przemierzałem świat. Jadę z ziomkiem sobie Audi, jadę z ziomkiem sobie Lexem. Nie mam dzisiaj żadnych barier, bo zakazy wszystkie pieprzę. Te zakazy wszystkie pieprzę, mnie kijanka nie dogoni, no bo wszędzie cisnę dwieście.
Rafałek, jak wydajność?
E, powiem ci, jak na razie jestem bardzo zadowolony. E, okaże się, jak zmagazynuję i sprzedam. Ale na razie nie będę sprzedawał, bo pierdolę ich w łeb, kurwa, za te pieniądze. Niech sobie sami, kurwa, zjedzą.
Jest, a jaka odmiana?
E, tu mamy odmianę z K W S-u, mamy Derika na całości. E, tamten kawałek, także i ten. No i nie wiem, trudno powiedzieć, jak to nożowo to wyjdzie. Jest osiem i pół do dziewięciu jest wilgotność. No ale na razie to wygląda, wygląda jakoś przyzwoicie.
Aby ceny nie ma, nie?
Aby ceny nie ma. To właśnie jest problem cały czas z tą ceną. Nawozy idą w górę. Akurat mamy, o Konrad, możesz przedstawić, nawozy mamy po drugiej stronie. Rzepak wysypie i jedziemy, odkręcamy przęsło i może coś akurat się przywiezie. Bez pieniędzy.
Było randek chyba sto, wino, świeczki, fajny rok. Hej, co tu stało się? Na telefon K F C i Uberem kurs na film. Hej, co tu stało się? Zamknę oczy i przyznam, że to koniec już, że beztrosko szalała ty. Padnie, do powiedzenia mam jedno dziś. Na koniec, życzę ci dobrze i wiemy, że to koniec. Kolejny dzień, kolejny dzień, popłaczę, potem możesz odejść. Kolejny dzień, kolejny dzień, popłaczę, potem możesz odejść. Kolejny dzień, kolejny dzień, popłaczę, potem możesz odejść. Kolejny dzień. O pilota walki wręcz, Disney, Netflix, fajny dzień. Hej, co zmieniło się? Przecież powtarzałeś, że ze mną nuda jest the best. Hej, co zmieniło się?
Oczy i przyznam, że to koniec, że beztrosko szalał ty. Panie, do powiedzenia mam jedno dziś. Na koniec, życzę ci dobrze i wiem, że to koniec. Kolejny dzień, kolejny dzień, popłaczę, potem możesz odejść. Kolejny dzień, kolejny dzień, popłaczę, potem możesz odejść. Kolejny dzień, kolejny dzień, popłaczę, potem możesz odejść. Kolejny dzień. Obiecam ci, że poradzę sobie. Już jakiś czas przeczuwałam taki ruch. Gotowa byłam na pożegnanie. Ze zwrotem też nigdy nie powróci już. I kolejny dzień, kolejny dzień, popłaczę, potem możesz odejść. Kolejny dzień, kolejny dzień, popłaczę, potem możesz odejść. Kolejny dzień, kolejny dzień, popłaczę, potem możesz odejść. Kolejny dzień. Obiecam ci, że poradzę sobie. Już jakiś czas przeczuwałam taki ruch. Gotowa byłam na pożegnanie. Ze zwrotem też nigdy nie powróci.